Gruba akcja! Kazali spierdalać z tunelu wszystkim. Nie wiem, co się stało, ale alarmy się powłączały. Chwilę postaliśmy. Chwilę postaliśmy, czekaliśmy na komunikat i na radiu podali, żeby wszyscy mają wypierdalać z tunelu i to w trybie natychmiastowym. O, wyją te alarmy. No to się pakujemy. Trochę tu ludzi jest. Tu tak normalnie to gdzieś ze setka osób, kurczę, w środku jest. Ciekawe, co się stało. Cholera, nic nie widać na tej szybie. Na szczęście ten tunel nie jest tutaj długi, ten odcinek. Można szybko uciec. Ciekawe, ciekawe, co się stało. No i teraz trzeba się wylogować, żeby wiedzieli, że nas nie ma. Dobra, rzucam telefon, bo tu widzę, że